Poprzedni odcinek dotyczący najstarszej ulicy Wrocławia bardzo ogólnie opowiedział Państwu o tym uroczym zakątku naszego miasta, lecz wzdłuż niej znajduje się tyle ciekawych obiektów, że nie sposób o nich nie opowiedzieć. Ulica, o której mowa, biegnie od mostu Tumskiego do drzwi katedry wrocławskiej pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela. My naszą wędrówkę rozpoczniemy od tego bardzo pięknego mostu, który upodobali sobie zwłaszcza zakochani, wieszając na nim kłódki symbolizujące nierozerwalność ich związku. Może dlatego ten mostek nazywany jest Mostem Zakochanych, lecz jego prawdziwa nazwa brzmi Most Tumski. Co ona oznacza? Otóż to, że ten most prowadzi do katedry, gdyż łacińskie słowo tum po polsku znaczy katedra. Można więc wywnioskować, że zarówno most, jak i nazwa ulicy mają te same znaczenia. I jednym, i drugim dochodzimy do najważniejszego kościoła w mieście. Tuż za mostem Tumskim na jednej ze ścian umieszczona jest figurka krasnala latarnika. Jest to hołd oddany latarnikom wrocławskim, którzy codziennie zapalają i gaszą 91 gazowych latarń, bo tyle ich znajduje się na całym Ostrowie Tumskim. Kawałek dalej, po lewej stronie widzimy kościół świętych Piotra i Pawła, na którym umieszczono zdjęcie tego miejsca z 1945 roku. Na tym zdjęciu widać ogrom zniszczeń, jakie dokonała w tym miejscu II wojna światowa. Z kościołem tym połączony jest przepiękny barokowy budynek wzniesiony na początku XVIII wieku przez Johanna Blasiusa Peintnera. Ten budynek to orfanotrofeum, czyli sierociniec dla szlachetnie urodzonych dzieci. Sierociniec był koedukacyjny. Chłopcy, którzy się tu uczyli, zdobywali średnie wykształcenie przygotowujące ich do studiów na wyższych uczelniach, a dziewczęta uczone były typowo kobiecych czynności jak gotowanie czy szycie. Miało to pozwolić im łatwo zdobyć względy przyszłego męża. Zarówno chłopcy, jak i dziewczęta ubrani byli w jednakowe, długie habity. Tuż za sierocińcem rozpościera się duży plac nazywany Placem Katedralnym. Jego północną część zajmuje przepiękna gotycka kolegiata pod wezwaniem Świętego Krzyża i Świętego Bartłomieja. Nazwa sugeruje, że tuż obok kościoła świętych Piotra i Pawła znajduje się drugi kościół o dwóch patronach. I kto tak myśli, ten się myli, gdyż w tym samym miejscu znajdują się dwa niezależne od siebie działające kościoły. Jeden stoi na drugim. Ten na górze to jest właśnie pod wezwaniem Świętego Krzyża, a dolnej świątyni patronuje święty Bartłomiej.
Kolegiata została ufundowana przez księcia Henryka Probusa pod koniec XIII wieku. W roku 1287 książę, kończąc długotrwały spór z ówczesnym biskupem Tomaszem II, postanowił wznieść tuż obok swojego zamku nowy kościół. Budowa kościoła została ukończona po śmierci jego fundatora, a urzędujący wówczas biskup Nankier pochował księcia w budowanym jeszcze prezbiterium kolegiaty. Historia kolegiaty jest tak bogata, że poświęcimy jej kolejny specjalny odcinek. Kończąc opowieść o niej, dodam, że w latach 1503-1538 do zgromadzenia kanoników kolegiaty należał sam Mikołaj Kopernik. Stojąc na placu katedralnym tyłem do naszej kolegiaty, widzimy największy w mieście pomnik świętego Jana Nepomucena. W latach 1730-1732 wyrzeźbił go Jan Jerzy Urbański, który jest także autorem przepięknych zdobień umieszczonych wewnątrz katedry wrocławskiej. Historię świętego Jana Nepomucena przedstawimy w innym odcinku, a teraz pokażemy Państwu jedną z figur aniołka, która znajduje się na pomniku. Legenda głosi, że figurę tę rzeźbił uczeń Jana Jerzego Urbańskiego, a że dopiero co urodziło mu się dziecko i było zupełnie łyse, więc i rzeźbionego przez siebie anioła pozbawił włosów. Mistrz, gdy to zobaczył, stwierdził, że nie zdążą już tego poprawić i dla symetrii po drugiej stronie umiejscowił również drugiego łysego aniołka.